Źle weszliśmy w sezon tydzień temu, troszeczkę na własne życzenie, ale pięknie się przywitaliśmy z halą w Poniecu. Oby tak zostało. Muszę powiedzieć, że pełen szacun dla mojej drużyny, bo zagrali kapitalny mecz dzisiaj i to, że wygraliśmy 4-2, to tym bardziej powiem, że moim zdaniem jest to zasłużone chyba nasze zwycięstwo, bo stworzyliśmy bardzo dużo sytuacji. Wiemy, że Piast bardzo mało bramek traci. My graliśmy dobrze w ataku, bardzo zdeterminowani w obronie i dlatego mówię, bardzo chwalę zespół za dzisiejszy mecz.
Statystyki nie grają, także to, że stwarzaliśmy sobie sytuację, to nic nie znaczy tak naprawdę i wynik to dzisiaj pokazał. Co do tego, czy się spodziewaliśmy, czy się nie spodziewaliśmy, na pewno spodziewaliśmy się, że Leszno nie odda nam punktów za darmo. Wiedzieliśmy, że będą walczyć, ale my musimy się przeciwstawić tym samym, a dzisiaj chyba troszeczkę tego zabrakło. Faktycznie przeszliśmy obok meczu i gdzieś ta ostatnia piłka, brak tej koncentracji, żeby dograć koledze albo samemu wykończyć akcję spowodowały, że wracamy bez punktów do Gliwic.
Everybody saw in the first half we create many situations, in the beginning of the second half as well. Leszno were trying in counter-attacks and they could score as well because we opened the match. We want to control the match all the time, but we opened the match in somehow, and Leszno were trying to take the opportunities that they could. We didn't score the goals that we should score, and this was the problem because Leszno believe and believe.
Doskonale sobie zdawaliśmy sprawę z rangi tego meczu, że przyjeżdża mistrz Polski, tak naprawdę profesjonalny zespół, który trenuje od 7 do 8 razy w tygodniu. No ale cóż można powiedzieć, że zaangażowanie, tak jak powiedziałeś, zaangażowanie wzięło gdzieś tam górę i to my mentalnie przede wszystkim dobrze podeszliśmy do tego meczu. No i udało nam się to zwycięstwo wyszarpać.
Myślę, że skuteczność po prostu szeroko pojęta, bo myślę, jeżeli byśmy strzelili jeszcze drugą bramkę, to Leszno też byłoby zmuszone gdzieś zaryzykować, wycofać bramkarza, a tak to szybko nam odpowiedzieli na nasze 1-0, znowu mogli się troszeczkę cofnąć, czekać na te kontry i wykorzystali to gdzieś. Troszeczkę też brak szczęścia przy tej bramce na 2-1, piłka się odbiła od naszego zawodnika, wpadła, no ale wynik pokazuje, wygrało Leszno, gratulacje dla nich. My czekamy na trzecią kolejkę, żeby zdobyć pierwsze punkty w tym sezonie.
Pracowaliśmy nad skutecznością w tygodniu poprzedzającym mecz. No i tak jeszcze mieliśmy parę sytuacji, których nie wykorzystaliśmy. Szkoda ich, aczkolwiek cieszymy się bardzo z tego, co się udało strzelić.